Tu jest Polska!
Witold Sadowski, znany jako generał.
Tu jest Polska, a nie Polin! Tu jest Polska, a nie Polin! Tu jest Polska!
Nie będę emocjonalny, bo mi cały czas zarzucają, że jestem zbytnio emocjonalny. Powiem tak. Z tych wszystkich, którzy tutaj są, wiem, co byście zrobili, gdybyście się podczas drugiej wojny światowej znaleźli w jakimkolwiek obozie koncentracyjnym. Na pewno byście walczyli o swoje rodziny i o swoje dzieci. I to jest przekaz dla tych wszystkich, którzy powinni ruszyć chociaż te cztery litery, zamiast pisać bzdury zza klawiatury. I dajcie sobie odpowiedź. Co byście zrobili, gdybyście się w tej chwili znaleźli w jakimkolwiek obozie koncentracyjnym? Odpowiedź jest chyba prosta. Dlatego, czego wy się boicie? Nie mówię tutaj do was, tylko to jest przekaz dla tych wszystkich, którzy oglądają, chcą, albo nie chce im się ruszyć, albo myślą, że to minie jak seans w kinie. To nie minie jak seans w kinie, bo za, za seans w kinie trzeba zapłacić kilkadziesiąt złotych i po dwóch godzinach wychodzisz. Dlatego ruszcie te cztery litery, nie piszcie bzdury zza klawiatury. Przede wszystkim przestańmy się między sobą kłócić. Bo jak widzę to, co się ostatnio dzieje w mediach społecznościowych wśród nas, którzy wychodziliśmy na ulicę, którzy byliśmy, którzy staraliśmy się walczyć o wolność. Dzisiaj to, co robicie, jest to, powiem tak, hańba, smutek i nostalgia. Przestańmy się kłócić. Są pewne hasła, które już mi się źle kojarzą, dlatego że te hasła były hasłami narodu, tak jak C P Z, nie będę rozwijał tego. Dzisiaj mówię inaczej. Tylko wszyscy razem, ponad podziałami, wygramy wolność dla tego narodu. Dlatego zapomnijmy o tym wszystkim, co było do tej pory. Do tej pory tak jak stoimy. I zacznijmy to wszystko od nowa. Walczmy o wolność, godność, równość i przede wszystkim o przyszłość dla nas i dla naszych rodzin. Walczmy o to. Nie kłóćmy się, bo prawdziwi, prawdziwi nasi przeciwnicy, powiem ładnie, siedzą tam po tamtej stronie. My nie jesteśmy dla siebie przeciwnikami. Łączmy się, przestańmy się obrzucać nawzajem błotem. Ja dzisiaj oddaję szacunek, Justynko, wiesz, dla ciebie zawsze, bo to, co robisz, jesteś w tym najlepsza. I nikt nigdy mi nie jest w stanie powiedzieć złego słowa, cokolwiek przeciwko tobie i przeciwko każdemu, kto ty, który tutaj jest. Kocham moją ojczyznę, kocham każdego z was. Dla mnie nie ma znaczenia, czy ktokolwiek nosimy na twarzy, czy nie, czy przyjęliśmy coś, czy nie. Pamiętajcie, kochani, i pamiętajcie, rodacy, łączą nas ceny, gdzie płacimy wszyscy. Łączy nas sprawiedliwość, która powinna być równa dla wszystkich. Łączy nas równy dostęp do służby zdrowia bez wszelkich ograniczeń. Łączą nas podatki. Nie mówię, żeby nie płacić podatków. Płacimy tylko i wyłącznie za to, z czego korzystamy. I co nas jeszcze łączy? Miłość ponad podziałami do naszego kraju. Dziękuję serdecznie. Justyna, jeszcze raz. Wielki szacunek dla ciebie za to, co robisz. Wielki szacunek. Wielki szacunek dla każdego, który dzisiaj tutaj jest, który łączy, a nie dzieli. Bo mam takie powiedzenie.
Chcesz dzielić, to się oddziel. Nie umiesz łączyć, to się odłącz. Dziękuję.
Dziękujemy! Dziękujemy!